Narzędzie szkic pręta służy do wyrzucenia kształtu pręta obok elementu. Wybieram narzędzie, wybieram pręt, który ma zostać wyrzucony i teraz wskazuję miejsce, gdzie ten pręt ma się pojawić. Jeżeli mam przytrzymany klawisz Shift, wtedy wystarczy, że zorientuję kierunek pionowy w dół. Następnie wybieram kolejny kształt pręta i wybieram kolejne miejsce, gdzie ten kształt pręta ma być narysowany. Jeżeli nie mam przytrzymanego klawisza Shift, wtedy mogę wskazać dowolne miejsce na oknie widoku, gdzie pręt będzie naszkicowany. Jeżeli zmieniam coś w pręcie, na przykład dodaję haki, kształt pręta aktualizuje się automatycznie, jeżeli mam zaznaczoną opcję automatyczna aktualizacja szczegółów. Jeżeli mam odznaczoną, po zmianie pręta zmiana dopiero będzie widoczna, jeżeli użyję opcji aktualizuj. Aktualizacja jest dla aktywnego widoku lub dla całego projektu. W tym miejscu możemy także konfigurować etykiety, czy na przykład wyświetlana jest średnica gięcia, czy nie, w jaki sposób prezentowane są strzemiona, jaka domyślnie etykieta jest wyświetlana na kształtach. Aktualizuj. Jeżeli chcę jednym kliknięciem naszkicować wszystkie pręty dla całego elementu, wtedy wybieram nie pojedynczy pręt, ale element i wskazuję miejsce położenia prętów. Program wyrzuci wszystkie kształty prętów, jakie ma w elemencie. Zadaniem użytkownika jest skonfigurowanie wyrzuconych pozycji, żeby na siebie nie nachodziły.